Dzień pierwszy. Pierwsza bunia zrobiona. Nie M550i, tylko zwykła. 550i cywilna wersja, 500 koni. Do sprzedania, jeśli ktoś by był chętny, kogoś taki samochód interesował. Zapraszam, bo stan jest bardzo dobry. Nie pytamy oczywiście, ile pali, bo to bez sensu. 4 sekundy do setki ma i około 10 do dwusetki.
Jeśli tylko przyrzekniesz, że to zostanie między tobą a mną, mogę wyznać prawdę. Jeśli tylko myślisz o kimś samym sobie, ale czy to jest warte?
No mogę też zamienić na M850. Dopłacę chętnie.